Siema, siema, tutaj Mateusz z kanału Wrestling My Life, a oto powracające po dłuższej nieobecności podsumowanie tygodnia. Zacznijmy sobie od SmackDown i od bardzo kontrowersyjnego pomysłu W W E. Na początku tygodniówki mieliśmy tajemniczy wypadek, gdzie to Elias został potrącony przez samochód, którym kierował tajemniczy sprawca. Podejrzenie padło na Jeffa Hardego. Policja zatrzymała Jeffa, co rzuciło nowe światło na turniej o Mistrzostwo Interkontynentalne. Zostało ogłoszone Battle Royale o miano półfinalisty turnieju i przeciwnika Daniela Bryana, bo w drugim półfinale A J Styles od razu zakwalifikował się do finału bez walki półfinałowej. Miał walczyć A J Styles z Eliasem, ale z wiadomych skutków walka się nie odbyła. I to właśnie A J Styles znalazł się jako pierwszy w finale. Nie rozumiem tej decyzji. Rozumiem, że to jest Styles i ogólnie, ale mi się ta trochę decyzja nie podoba. Według mnie W przekombinowało to, ale... No ale cóż, Battle Royale wygrał Celtic Warrior Sheamus i to on w walce wieczoru zmierzył się w półfinale z Danielem Bryanem. Poza tym mieliśmy e, talk show Moment of Bliss. E, Gospodyniami talk show są Alexa Bliss i Nikki Cross, gośćmi byli SmackDown Tag Team Champion New Day. Nawiązała się, potem wtrąciły się w do talk show Sasha Banks i Bayley, nawiązała się pyskówka, nawiązał się dym i po, była walka Sasha Banks kontra y, Alexa Bliss, wygrała Saszka. I za tydzień mamy właśnie Bayley i Saszka kontra Nikki i Alexa o Women's Tag Team Championship. W walce wieczoru Daniel Bryan pokonał Sheamusa, w walkę wtrącił się właśnie Jeff Hardy, tak jakby sugerując nam to, że Sheamus go wrobił w ten wypadek z Eliasem. No i tak zakończyła się tygodniówka. Na Raw, Raw rozpoczęliśmy segmentem Monday Night Messiah Setha Rollinsa, który zaczął dziękować Reyowi Mysterio za wkład, jaki, jaki on włożył w W, za, um, za, za to wszystko, co zrobił. Oczywiście podkreśl-, podkreślając to, że to, co zrobił Reyowi Seth przed kilkoma tygodniami, stanowiło większą sprawę, że Rey stał się ofiarą yy, Może nie ofiarą, ale takim, jak to się mówi, że, że był przeznaczony do wyższych celów, że ten wypadek z okiem mm, był po to, żeby Reya wybawić. Rey później odpowiedział Sethowi, że on w to nie wierzy, że Seth, to, że to był atak Setha nie tylko na Reya, ale też na całą rodzinę Reya. Też odpowiedział Sethowi wściekły Dominik, że jeżeli Seth jest mes- mesjaszem i wspiera się różnymi dziwnymi zasadami, to też musi rozumieć jedno, że oko za oko, co może nam sugerować walkę Dominika i Setha Rollinsa. Ja, ja bym oczywiście te, ja bym tego nie chciał, ponieważ ym, jakoś tak ym, nie wiem, czarno widzę to, że Dominik ma być, ma iść od razu na główny roster bez jakby bez przejścia przez N X T. No bo jak naw- nawet Charlotte Flair musiała przejść przez N X T, to dlaczego Dominik ma iść od razu na główny roster? No z jakiej, z jakiej paki, bo nie bardzo wiem. Mieliśmy także walkę mistrzyni kontra mistrzyni Charlotte Flair i Asuka, w którą zainterweniowała Nia Jax. Walka zakończyła się dyskwalifikacją. Nia wcześniej też zmierzyła się z Kairi Sane, pokonała Kairi Sane. Nie wiem, po, po, podobno, że jedna z akcji została źle wyko- wy- wykonana i Kai, Kairi Sane nabawiła się kontuzji pleców, ja tego nie zauważyłem. Też nie wiem, z czego się bierze ten hejt na Nia Jax, no ale każdy ma prawo do swojego zdania. W walce wieczoru zmierzyli się Drew McIntyre i M V P, menadżer pretendenta do mistrzostwa W W E Bobby'ego Lashleya. Zwyciężył Drew McIntyre. Przejdźmy do N X T, w którym, które otworzyło, otworzyło starcie Mia Yim kontra Candice LeRae. W walkę zainterweniował, na początku zainterweniowały Dakota Kai, yy, Ra- Raquel Gonzalez, nie wiem, z czego te dymy się wywiązały, potem przyszedł Johnny Gargano, potem przyszedł Keith Lee na, po- na pomoc Mii Yim, nawiązała, nawiązał się tag team match i zwyciężyli państwo, państwo Garga-, Gargano. Mieliśmy także triple threat match o miano pretendentów do N X T Tag Team Championship. Zmierzyli się w nim Bobby Fish i Roderick Strong z Undisputed Ery, Oney Lor-, Oney Lorcan i Danny Burch, a także powracający po dłuższej nieobecności Breezango. I to właśnie Breezango zostali pretendentami do miana N X T Championship. Mieliśmy także finał turnieju Cruiserweight między El Hijo del Fantasma a Drake'iem Maverickiem. Fantasma został mistrzem po tej interwencji tajemniczych gości, którzy chcieli zaatakować Fantasmę. Drake chciał go bronić. Fantasma przy-, wykorzystał to przeciwko Drake'owi. Wykonał swój finisher, przypiął i tak się właśnie zakończyła walka. Potem mieliśmy ciekawą scenę, gdzie to właśnie mm, Drake zaczął płakać, bo skończył mu się kontrakt z W, przestraszył się, że zostanie bez pracy. Pojawił się Triple H, wręczył Drake'owi nowy kontrakt, bardzo fajna scena, trzymająca za serce. No i to tyle, jeżeli chodzi, chodzi o ten film. Piszcie w komentarzach, jak się podobał materiał. Co sądzicie na temat y, tego, żeby Dominik, syn Reya Mysterio, zadebiutował w głównym rosterze. Nie zapomnijcie do, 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 o dołączeniu do grupy na Facebooku Wrestling My Life. Także trzymajcie się, życzę wam dobrego dnia. Heja!